To już kolejna tura wyprzedaży. I czy coś tu się stało fajnego? Sprawdźmy to. Zobaczcie, jaka świetna, ażurowa, idealna na lato. Ale nie w Gdańsku, bo tu cały czas pada. Kolejna fajna koszula i kolejny dobry skład. A tutaj czekoladowy top z bardzo fajnymi ściągaczami. Tutaj mamy 84% modalu. Dwie pary super spodni, mega wygodne, bo mają gumkę w talii, fajny krój. No i są bardzo ciekawe, jeśli chodzi o te ażurowe hafty czy te przeszycia. Tutaj zobaczcie, pomimo wyprzedaży nadal ona jest dość droga, 129 zł, ale mamy tutaj len i bawełnę, no i naprawdę bardzo ciekawy krój. Te shorty mają tutaj świetną koronkę na zakończeniu i to będzie fajnie wyglądało na opalonej nodze. W tenisowym trendzie i tutaj mamy tę super niespodziankę, czyli schowane spodenki. Uwielbiam takie proste, czarne sukienki, a ta ma taki ciekawy zawijasek na ramionczkach. Już myślałam, że to jest 100% poliester, ale nie, 53% wiskoza. No przy takich sukienkach ta szczypta poliestru się fajnie sprawdza, no bo one się po prostu wtedy nie gniotą i można bez problemu wrzucić do pralki. To na wakacje w Sycylii, ale nie wiem, czy to się nie zapamiętało z Zara Kids. <laughs> Wydaje się małe. Mamy przedstawiciela trendu na bombki. Choć sprawdzałam to i do tego trzeba mieć naprawdę super nogi. Moje się nie nadają, ale może którejś z Was. I jeszcze jedne bombkowe shorty, no ale te są absolutnie prześliczne. Bawełniany topik, ja bym go widziała w połączeniu z długą białą spódnicą.